Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Kryminalna Małopolska. Na początku zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami i niczego nie przegapicie. Moich podcastów możecie słuchać również na Spotify i Google Podcasts. Linki zostawiam Wam w opisie. Zachęcam Was także do wspierania mojego kanału, dzięki czemu możecie przyczynić się do jego rozwoju. Wystarczy, że wciśniecie przycisk Wspieram, który znajduje się bezpośrednio pod filmem. Możecie wówczas wybrać jeden z trzech poziomów wsparcia. Dzisiaj opowiem Wam o zuchwałej kradzieży, tajemniczej hrabinie i oszustwie. Tymi wydarzeniami żyła Polska w pierwszej połowie lat trzydziestych ubiegłego wieku. dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku hrabina Maria Ciunkiewicz przyjechała do Krakowa wraz z przyjaciółką. Miał to być przystanek przed wyjazdem do Zakopanego. dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku kobieta zgłosiła kradzież. Podobno feralnego dnia słyszała jakieś podejrzane szmery w pokoju, ale ktoś do niej przyszedł i wyszła z apartamentu. Kiedy wróciła, nie widziała niczego podejrzanego. Kiedy zaczęła się pakować, z przerażeniem odkryła, że została okradziona. Zeznała, że z jej walizek zniknęło trzynaście futer sobolowych, sto tysięcy franków francuskich, sześćset pięćdziesiąt tysięcy franków szterlingów, a także brylantowa biżuteria. Były to kolia z pereł i brylantów, kolia z sześcioma kolorami brylantów, dwie broszki z brylantami, a także pasek brylantowy w kształcie girlandy. Do przestępstwa doszło w krakowskim hotelu Grand. Wartość wszystkich skradzionych przedmiotów była ogromna, szczególnie jeśli dodam, że w kraju szalało bezrobocie, a pensja wynosiła około stu złotych miesięcznie. Czterdziestoletnia hrabina wyjątkowej urody, choć na zdjęciach zamieszczonych w Tajnym Detektywie nie wygląda na szczególnie ładną, a także jej majątek stały się na wiele miesięcy tematem rozmów i plotek. Kim była tajemnicza hrabina, której los elektryzował kraj i dlaczego trafiła do więzienia? O tym już za chwilę. Maria Jakucka, bo tak brzmiało jej panieńskie nazwisko, urodziła się dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku. Była córką właściciela niewielkiego majątku pod Ciechanowem. Miała dwie starsze siostry, które były aktorkami. Przed wojną kobieta była kasjerką warszawskiej kawiarni mieszczącej się przy ulicy Bielańskiej. Tam poznała swojego męża, Władysława Dramińskiego, właściciela ziemskiego. Mężczyzna był od niej o dwanaście lat starszy.
Jej rodzina nie akceptowała tego małżeństwa. Mąż wkrótce zmarł, bowiem chorował na gruźlicę. Według jednych źródeł zostawił kobiecie fortunę. Według innych stracił majątek w niewyjaśnionych okolicznościach, a Maria po jego śmierci, nie mogąc wrócić do rodziny, szukała pocieszenia w ramionach bogatych kochanków. Wkrótce po tym, jak została wdową, poznała barona von Engelharda, dowódcę petersburskiego pułku gwardii. W tym samym czasie ukończyła kurs akuszeryjno-masażowy. Po zdobyciu dyplomu przez jakiś czas pracowała w zawodzie, a potem zatrudniła się w biurze. Wtedy też poznała swojego drugiego męża, Witolda Charłupskiego. Po ślubie z nim Maria zajęła się handlem końmi i powozami. Biznes świetnie prosperował i kupili majątek koło Łochowa. Z czasem w małżeństwie zaczęło się psuć. Dochodziło do awantur, podczas których mąż dotkliwie bił Marię. Z kolei Witold zarzucał żonie, że ta miała kochanków. W końcu kobieta wniosła o rozwód. Maria otworzyła małą kawiarenkę w Warszawie. Szybko jednak zbankrutowała. Potem poznała warszawskiego bankiera. Jej trzecim mężem został Tadeusz Ciunkiewicz. Był on właścicielem majątku na Kujawach. Para stanęła na ślubnym kobiercu w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Zamieszkali na Litwie. Trzeci mąż okazał się być nałogowym hazardzistą, który przepuścił cały majątek. Ciunkiewiczowie przenieśli się do Moskwy. Tam okazało się, że mąż jest kobieciarzem. Maria nie zdążyła się z nim rozwieść, bo małżonek został powołany do wojska. Następnie kobieta prowadziła sklep z ubraniami i to było jej główne źródło utrzymania. Jej życie towarzyskie było bujne, często widywano ją na salonach. Kolejnym mężczyzną w jej życiu był Wadiejew. Otrzymała od niego trzy kamienice w Moskwie, pałac na Kaukazie i drogocenną biżuterię. Niestety wkrótce wybuchła rewolucja i wszystko przepadło. Nie wiadomo, co Maria robiła w trakcie rewolucji, wiadomo za to, że w tym czasie znacznie się wzbogaciła. Z Rosji wyjechała w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku dzięki pomocy kolejnego kochanka, Leonidasa Krasina, ambasadora Z S R R w Wielkiej Brytanii. Dzięki niemu bez problemu wywiozła swój majątek, korzystając z tego, że był dyplomatą. Po powrocie do ojczyzny szybko została oskarżona o szpiegostwo i wydalona z kraju. Przeniosła się do Londynu, gdzie swój majątek pomnażała na londyńskiej giełdzie. Wtedy też rozwiodła się z trzecim mężem, a potem udała do Francji.
W Paryżu zaczęła przedstawiać się jako hrabina. Żyła w luksusie, jeździła Rolls-Royce'em. Miała też kolekcję wyjątkowo pięknej i cennej biżuterii. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku była właścicielką dwóch kamienic w Paryżu oraz pałacu. Stała się też posiadaczką pięćdziesięciohektarowego majątku ziemskiego w Normandii z pałacem w stylu Ludwika czternastego. Jednak rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty przerwał pasmo sukcesów. dziewiątego stycznia na balu karnawałowym rumuński inżynier Max Chrysler poprosił ją o rękę, a ta odmówiła. Kobieta go wyśmiała, a on postanowił się zemścić. Czekał na nią po balu w samochodzie na miejscu szofera. Gdy Maria wsiadła, wtedy mężczyzna rzucił się na nią. Miał w dłoni rewolwer. Doszło do szamotaniny. Po chwili słychać było huk wystrzału. Mężczyzna został śmiertelnie ranny. Przybyli na miejsce policjanci stwierdzili, że było to samobójstwo. dziesiątego listopada spadł na nią dotkliwy cios. Spłonął wówczas jej pałac w Normandii. Śledztwo wykazało, że pożar wybuchł w wyniku podpalenia. Obwiniono jednego z polskich robotników, który cierpiał na chorobę weneryczną, w wyniku której popadł w obłęd. Hrabina uzyskała duże odszkodowanie. Warto nadmienić, że w trakcie śledztwa mężczyzna przekonywał, że działał na wyraźne polecenie Marii. Jednak policja mu nie uwierzyła. Za spalony pałac uzyskała sześćset tysięcy franków odszkodowania. W wyniku kryzysu gospodarczego Maria popadła w tarapaty. Ścigano ją za niezapłacone podatki. Wtedy znalazła kolejnego kochanka. Tym razem był nim przemysłowiec Wacław Głowiński. Szybko okazało się, że był alkoholikiem. Przez pewien czas Maria przebywała w luksusowym hotelu na Lazurowym Wybrzeżu. Tam dotarła do niej informacja o ciężkiej chorobie ukochanego. Maria przyjechała do Warszawy, jednak nie zajęła się mężczyzną. Przywiozła ze sobą dwie walizki wypełnione majątkiem. Najpierw mieszkała u przyjaciół, a potem w hotelu europejskim. Po przybyciu do Polski w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku Maria zachorowała na zapalenie płuc. Przez długi czas źle się czuła i postanowiła wyjechać do Zakopanego dla podratowania zdrowia. Z Warszawy przyjechała do Krakowa i zatrzymała się w hotelu Grand w pokoju numer dwadzieścia dziewięć. Była na wizycie u doktora Józefa Latkowskiego. Lekarz zalecił jej kilkutygodniowy odpoczynek w Zakopanem.
Podczas pobytu w Krakowie flirtowała z dziennikarzem ilustrowanego Kuriera Codziennego Kazimierzem Galusińskim. To jego pierwszego zawiadomiła o kradzieży zawartości walizek, a ten kazał jej niezwłocznie wezwać policję. Przybyli na miejsce funkcjonariusze byli zdziwieni spokojem kobiety. Kwota, na jaką wyceniła skradzione przedmioty, była niewyobrażalna. Maria mówiła, że na warunki polskie to ogromna suma, ale już na europejskie nie. Poza tym wspomniała, że rok wcześniej wykupiła polisę w paryskim oddziale renomowanego towarzystwa ubezpieczeniowego Lloyd i jeśli policji nie uda się odzyskać drogocennych przedmiotów, planuje z niej skorzystać. Zastanawiające, że Maria nie zdeponowała kosztowności i gotówki w hotelowym sejfie. Kobieta tłumaczyła, że nie zrobiła tego, bo w Krakowie miała przebywać krótko, zaledwie jedną dobę. Ostatecznie jej pobyt nieco się przedłużył. Gdy miała wyjechać, odkryła, że została okradziona. Z upływem czasu śledczy mieli coraz więcej wątpliwości. Sama kradzież przestała im się wydawać tak oczywista, jak na początku. Zastanawiające było również to, że w hotelowym pokoju nie znaleziono żadnych odcisków palców. Dodatkowo zamek w drzwiach nie został wyłamany. Co ciekawe, nikt nie widział biżuterii, pieniędzy czy futer, łącznie z podróżującą z Ciunkiewiczową przyjaciółką. Podczas dokładnych oględzin walizek znaleziono w nich drobinki węgla, co świadczyło o tym, że w bagażu zamiast drogich przedmiotów i gotówki był węgiel. Istniało podejrzenie, że Maria spaliła go w kominku znajdującym się w pokoju hotelowym. Te wątpliwości podzielali też przedstawiciele firmy ubezpieczeniowej. Maria wyceniła zawartość walizek na trzy miliony złotych. Rzeczy te były ubezpieczone na kilka milionów franków. Paryski Lloyd uważał, że kradzież została sfingowana i nie chciał wypłacić odszkodowania. Gdy policja zażądała od Marii spisu rzeczy, które zginęły, okazało się, że w żaden sposób nie mogły one zmieścić się do dwóch walizek, nawet największych. Dodatkowo lista skradzionych rzeczy wysłana do ubezpieczyciela była dwa razy dłuższa niż ta, którą Maria zgłosiła na policję. Podczas przesłuchania zmieniała kwotę ukradzionej gotówki. W czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku Towarzystwo Asekuracyjne Lloyd odmówiło Marii wypłaty odszkodowania. Nie był to jednak koniec problemów kobiety. Wkrótce trafiła do aresztu. Szybko wyszła za kaucją. W grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku stanęła przed Sądem Okręgowym Karnym w Krakowie pod zarzutem oszustwa ubezpieczeniowego. Proces trwał pięć dni. Sprawa budziła ogromne zainteresowanie mediów. Obecni byli sprawozdawcy nie tylko z kraju, ale też z Europy i Ameryki.
Aby dostać się na salę sądową, trzeba było posiadać karty wstępu. Prasa rozpisywała się na temat zachowania oskarżonej, która do końca zapewniała, że jest niewinna. Okazało się, że przed kradzieżą Maria miała problemy z płynnością finansową, których nie chciała rozwiązywać sprzedając nieruchomości, ponieważ w czasie kryzysu były one mniej warte niż kilka lat wcześniej. Adwokatem Marii był Józef Woźniakowski, prawdziwa sława. Prowadzący sprawę sędzia śledczy doktor Wątor został oskarżony o to, że przyjął od ubezpieczyciela łapówkę, by sprawę prowadzić w taki właśnie sposób i uchronić Lloyda od wielomilionowej wypłaty. Pomówienia zniszczyły jego dobrą opinię. Do Sądu Okręgowego Karnego w Krakowie wpłynął akt oskarżenia przeciwko Marii Ciunkiewiczowej. Obejmował on dwadzieścia cztery strony. W procesie krakowska policja wskazała na niefachowe przecięcie dna waliz, co miało dowodzić, że nie zrobił tego zawodowy złodziej. Ponadto okazało się, że majątek Marii nie został oclony dzięki polskiemu dyplomacie. Władysław Baranowski interweniował, kiedy na granicy chciano oclić zawartość bagażu wwożonego do kraju przez milionerkę. Ponadto wyszło na jaw, że Maria nie jest hrabiną. Nie ulegało jednak wątpliwości, że była kobietą majętną. Ze względu na stan zdrowia Marię umieszczono w szpitalu więziennym Świętego Michała przy ulicy Senackiej i tam przebywała do końca rozprawy. siedemnastego grudnia po południu wydano wyrok. Ostatecznie Maria została uznana za winną oszustwa i skazana na piętnaście miesięcy więzienia oraz pozbawienie praw honorowych i obywatelskich na okres pięciu lat. Musiała też ponieść koszty sądowe w kwocie osiemdziesięciu złotych. szóstego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku przed Sądem Apelacyjnym w Krakowie rozpoczął się proces Marii Ciunkiewiczowej, oskarżonej o sfingowanie włamania do swojego pokoju w hotelu Grand oraz oszustwo asekuracyjne na szkodę Paryskiego Towarzystwa Ubezpieczeń Lloyd w wysokości dwudziestu milionów złotych. Sąd drugiej instancji podtrzymał wyrok. Maria nie ustawała jednak w staraniach, żeby oczyścić się z zarzutów. Popadła przez to w kolejne kłopoty. Kilka tygodni po apelacji na policję zgłosił się taksówkarz. Przekonywał, że kilkukrotnie wiózł mężczyznę, który oferował mu sprzedaż szwajcarskiej waluty i brylantów. Policjanci schwytali tego człowieka. Był nim Jan Kołodziejski. Mężczyzna niespodziewanie od razu przyznał się do kradzieży w hotelu Grand.
Po jakimś czasie Kołodziejski wyjawił, że nie mówił prawdy, a do składania fałszywych zeznań skłonił go Czesław Morawiec. W zamian za to mężczyzna otrzymał sporą sumę pieniędzy. Policja szybko ujęła Morawca, który przyznał się do wszystkiego. Morawiec przeczytał o aferze z kradzieżą w jednej z krakowskich gazet i wpadł na pewien pomysł. Chciał oczyścić Marię z zarzutów i na tym zarobić. Skontaktował się z hrabiną, a ta się zgodziła. Dzięki temu Maria miała zostać uwolniona od zarzutu oszustwa, a Lloyd wypłaciłby jej należne odszkodowanie. Maria nie miała nic do stracenia. W obliczu tych wydarzeń w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku ponownie stanęła przed sądem. Sąd skazał Marię na półtora roku pozbawienia wolności. W wyniku apelacji kara została zmniejszona do dziesięciu miesięcy. Kobieta złożyła jeszcze wniosek o wznowienie postępowania, który napisał znakomity adwokat Zygmunt Hofmkol-Ostrowski. Jednak nie został on rozpatrzony przed wybuchem wojny. Maria Ciunkiewiczowa zmarła pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Do końca przekonywała, że została okradziona przez nieznanych sprawców i oszukana przez towarzystwo ubezpieczeniowe. Co ciekawe, zagadka zniknięcia biżuterii nie została wyjaśniona. Kobieta miała naśladowczynię. W lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w Pleszewie doszło do kradzieży. Właścicielka sklepu kolonialnego Marianna Manowa zgłosiła na policję, że w sklepie doszło do włamania. Złodzieje wynieśli łup o wartości ponad tysiąca złotych. Jednak w tej sprawie policja miała wiele wątpliwości. Postanowiła dokonać rewizji u Marianny i jej zięcia. U kobiety odnaleziono rzekomo skradzione przedmioty, jednak nie w takiej ilości, jak zgłosiła to Marianna. Jestem ciekawa, co wy myślicie o tej sprawie. Czy Maria faktycznie przyjechała do hotelu z walizkami wypełnionymi węglem? A może została okradziona? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Jeśli chcecie, żebym nagrywała inne historie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pod filmem zamieszczam Wam źródła, z których między innymi korzystałam. Jeśli znacie tę sprawę i macie jakieś informacje, o których nie wspomniałam, koniecznie piszcie w komentarzach poniżej. Zapraszam Was również na Facebooka weekendów w małopolsce kropka p l i na Instagram. Linki zostawiam w opisie. Do usłyszenia w kolejnym podcaście z cyklu Kryminalna Małopolska.